Okej, zmienił, zmienił się nam skład, doszedł do nas dupa.
Nie wyprzedzaj. No, zamiast lewego ten kilofem będzie bił.
E, odszedł lewy.
A ja z magii będę ciskał.
Ja też.
Trochę. Ziom, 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 ziom.
Aś ty cipa.
Każdy podlatuje. Jak co, to też się nie dziwcie, że jak ja spadam, to nic mi H P nie zabiera, tylko że ja mam podkowę. Jak co.
Tak, dałem mu gadżet podkowę, która już tłumaczyłem zresztą w ostatnim odcinku z akcesoriami. Jak mowa do, co do odcinka z akcesoriami, nie wiem kiedy wyjdzie, bo muszę po prostu pozbierać się. <laughs>
Musimy.
No właśnie. A to może trochę zająć.
Znaczy tak, mamy balonika. To już przedstawiałem?
Pokazywałem. Obsidian Skull nie pokazywałem im chyba.
Nie wiem, to...
A nie, ale, albo pokazywałem.
Ja tam całego nie oglądałem, to nie wiem.
I trzeci boss. Jedziemy dalej. Bijacz!
Bijacz!
Dobra, z many go pocisnę. Chodź tutaj, no, no. Aś ty. Pożałujesz, że się urodziłeś. W oku cyklopa. Raczej w oczodole cyklopa.
<laughs>
No dawaj, wyskakuj.
Ciekawe, jak wygląda jego mama.
<laughs> No, też jestem ciekawy. Dobra. Kolejny pokonany. Już. No, dawajcie, trzymajcie się, zaraz będzie boss. O, już jest.
Już jest?
No jest. <laughs> No, jest tutaj, pa.
A, widzę.
Już zapomniałem, jaki on jest długi.
Każdy jak niego bije.
No niechby...
Echo chyba.
Zaraz dojadę mu ryja. No, mówię.
Echo jest i to słyszy.
Dobra, to to wytnie.
Hmm? Ta, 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 ta. <laughs> Ale sieka.
No.
Ale się szybko rozpada. I deszcz itemów jest.
No, widzę właśnie. Zbierajcie to się da.
<laughs> Dobra, już. <laughs> E, było dosyć szybko, nie? Okej, jak widzicie, doszliśmy do dungeona i będziemy uwalać teraz szkieletona, żeby dostać się do... właśnie do tego dungeona. <laughs> A więc...
A ja sobie kradnę tło.
A on kradnie tło. Dobra, jedziemy.
trzy, dwa, jeden, skarpeta.
Jak widzicie, jest troszeczkę duży. Trzeba mu wpylić w pysk. Ja biorę książeczkę znowu.
Ja też. Dosyć też duże obrażenia zadaję. I się tepnąłem w chałupę, kurde.
<laughs> Widzisz, dlatego ja teleportera nie noszę.
Brawo, chłop.
Bo ja, mnie się też kiedyś myli. Chodź tutaj.
Ale to było dziwne. Książkę mam na szóstce, a mi się automatycznie przestawiło na zero.
Wow. Sorry, że jeżeli będą jakieś lagi, to sorry, bo ja nie gram na swoim serwerze, tylko na serwerze lewego.
Ja też się tepłem.
Dobra.
Dzięki.
Zaraz lewy ruszam, z, znaczy case ruszam z odsieczą do siebie.
Dzięki za wsparcie. <laughs> Wiedziałem, że zawsze mogę na was liczyć.
Tak. Zawsze się przydajemy.
Ahaha.
Już się wkurwił pierwszy raz?
Co?
Odsiecz.
Łapę mu odpadła.
Dwie już mu odwaliłem. Dobra, zabiłem go.
Tak. Kurde, nie mogłeś poczekać.
Nie mogłeś go jakoś...
Eee, zabi...
Dobra, teraz może poczekaj na nas, my zaraz przyjdziemy. Jest.
E, zabił mnie, czego wy chcieliście? Dobra, e, to będzie też taki odcinek trochę dłuższy. Ten ostatni boss to był taki przedsmaczek wszystkich bossów. E, w następnym odcinku pokażę wam dungeona, a więc subskrybujcie, dawajcie okejki i do ulubionych. I epickie.
I oczywiście wchodźcie na mój kanał też.
Tak, i wchodźcie na kanał, e, <laughs> chciałem ziele, e, Kaczorexa. Yo!